Cześć i czołem, witam Was serdecznie, tu Łukasz Zardzewiały. Hoch, ostatni raz tymi słowami witałem się z Wami bardzo dawno temu. E, szczerze powiedziawszy, nawet nie zerknąłem tutaj w internet, kiedy to było, na YouTube'a dokładnie, więc e, chyba że ktoś mi przypomni w komentarzu, kiedy raz ostatni się widzieliśmy w ten sposób, to naprawdę będę wdzięczny. Natomiast e, wróciłem z paru powodów i w tym szybkim filmiku chciałem Wam o tym powiedzieć. Po pierwsze, primo ultimo, <laughs> jak mówi klasyk. Założyłem firmę wędkarską. Już pewnie ktoś, to nas, ktoś, kto mnie obserwuje na Facebooku, tudzież firmę, która się nazywa Solum Fishing Concept. Zobaczcie, o tak to wygląda. Tak jest nasze jeszcze logo. No to będzie wiedział, o co chodzi. Od roku czasu, można powiedzieć, firma działa, w sensie takim, że została założona przeze mnie i przez Piotra Czerwińskiego i staramy się, żeby dopasować produkt do naszego rynku, do rynku polskiego, do naszych wędkarzy, do metod połowu. Oczywiście to wszystko rozkręca się powoli, nie mamy Bóg wie jakich zasobów finansowych, żeby inwestować w szeroki wachlarz wszystkiego, ale, ale mam nadzieję, że dzięki Waszej pomocy i dzięki temu, że naprawdę to, co mamy już do tej pory wyprodukowane, broni się świetnie jakością. Zobaczycie, możecie zobaczyć na szybko, będziemy na targach Evolution, targach rękodzieła w Warszawie, więc zapraszam bardzo, żebyście mogli zobaczyć. Tak jak i możecie zobaczyć te wędki już w niektórych sklepach, czy w Trójmieście, w Poznaniu, w Warszawie, tak, w Kielcach jesteśmy. Jest już sporo sklepów, w internecie na przykład sklep wędkarski kropka com, X-Fish, Drapieżnik posiadają nasze wędki. Na YouTubie już są filmy z naszymi wędkami. Możecie iść do Pawła Kukli na kanał i tam zobaczyć, jak na przykład Blaze, o którym właśnie jednej wędce, że tak powiem, naszej tak wykonanej wędeczce. Słuchajcie, nie ma żadnych nadlewek na omotkach, tak? Wszystko jest spasowane, nie klika. Jest po prostu wszystko na swoim miejscu i nie ma się do czego przyczepić. Oczywiście, jak ze wszystkim, nie dogodzi się wszystkim, ale naprawdę staramy się, żeby to wyglądało i z wyglądem, designem. To jest Blaze, nasza flagowa seria, tak? To jest akurat Ultra Light, mamy tak samo i mocniejsze sandaczówki. I mamy też wersje kij, które się nazywają Readysolution R S i one są wykonane w ten sposób. To są akurat ultralightowe tematy. Różnią się po prostu, no raz, że wykonaniem, czyli tym designem, tak, oczywiście. Dwa, że tu jest węgiel mieszany dwadzieścia cztery trzydzieści T, a tamten jest trzydzieści T zrobiony cały węgiel.
Cały blank z takiego węgla. Wędki, tak jak mówiłem, i w tej, i w tej serii są bardzo dobrze spasowane, wszystko jest zrobione, bo do tego przykładaliśmy się, żeby właśnie produkcyjnie to było dopięte i żeby blanki były po prostu dopracowane, tak? Nie są to sztamplowo, seryjnie produkowane blanki dostępne gdzieś tam w jakichś tam, że tak powiem, powszechnych fabrykach. Tutaj akurat przez rok czasu dopracowaliśmy temat z jedną, drugą fabryką, sprawdzaliśmy ich wędki, ich możliwości, jak to produkują, jak mają wykonanie i dobraliśmy tą taką kluczową, najlepszą. Napiję się kawki w międzyczasie, bo jeszcze będę co najmniej pięć minut opowiadał. A więc <clears throat> widzieliście na szybko te dwie wędeczki. Teraz co jeszcze, żebyśmy dopięli paru jeszcze tematów. Wracam dlatego, że brakowało mi tego YouTube'a, brakowało mi tego kontaktu z wami, przedstawiania swoich filmów, swojej wiedzy wam, więc postaram się nadrobić ten stracony czas. Nie wiem, na ile mi się to uda zrekompensować, natomiast będę się starał, więc już niedługo na pewno zobaczycie film, który będę miał, mam z Drużna, muszę go tylko skroić, tam będę pokazywał wędkę, jak pracuję, będę miał zarąbisty przyłów, w ogóle historia niesamowita, o której wam powiem i wtedy pokażę ten filmik przygotowany. No, parę tematów będzie, że tak powiem, z poprzedniego sezonu, aczkolwiek wchodzimy już w ten sezon. Zwracając do R S-a, o, mocniejsze wędki R S-a są wykończone w ten sposób, tak żeby to miało ręce i nogi. O, tu ostatnio pięknego pstrąga złowiłem, tu mam zestaw akurat, to tam miałem offsecik, bo tam dosyć dużo gałęzi, krzaków, yy, jakaś czeburaszka delikatna, tak? Yy, I no wszystko to po kolei, po kolei, po kolei na kanale, w filmach. Yy, Te wszystkie elementy z firmą związane gdzieś tam będą się przewijały oczywiście. Będzie dużo rzeczy, mamy jakieś przynęty zaplanowane, które będziemy pokazywać, tak? No wędziska to tak, będziemy rozbudowywać serię o jakieś wędki. Chętnie posłuchamy, co macie do powiedzenia, czego może brakować, bo tak na dobrą sprawę Nasza główne, nasz główny slogan brzmi Create by Anglers from, from Anglers, for Anglers, więc stworzone przez wędkarzy dla wędkarzy. No i tak dokładnie jest, nie inaczej. My jesteśmy wędkarzami, tak? Z krwi i kości. Piotrek mało tego jeszcze przecież sobie często struga własne przynęty robi. No więc no ja zawodnik, no jest naprawdę wow. Wiecie ile tematów, tak? No więc Po, stąd ten pomysł, stąd ten pomysł mi wpadł do głowy, że może faktycznie warto spróbować e, i otworzyć działalność. Stąd rozstałem się z Dragonem, e, będąc, można powiedzieć, w ich teamie, tak? Po to właśnie, żeby budować własną markę, e, własnych odbiorców, własną społeczność, która będzie zadowolona z tego, że przedstawiam taki produkt, a nie inny, e, wraz oczywiście z Piotrem, który ma niesamowitą wiedzę, jeśli chodzi o na przykład o budowę wędzisk, o konstruowanie i tak dalej. To wszystko spina się naprawdę nam do kupy i mam nadzieję, że dzięki waszej pomocy będziemy dalej to robić, będziemy dalej brnąć w następne lata, będziemy się rozwijać i będziemy robić coś specjalnie pod naszych polskich wędkarzy, tak? Oczywiście Jak czas pozwoli i chęci, to chętnie wypłyniemy gdzieś dalej na otwartą wodę, ale nas w zupełności zaspokaja tutaj lokalny temat, nasz rynek, bo po to, że tak powiem, jesteśmy tutaj z wami, z wędkarzami, tak jak i ja tworzę ten kanał dla was, dla wędkarzy, wędkarek, tak, ogólnie pojętych temacie braci wędkarskiej. Tak jeszcze odbiegając od tematów już firmy, zrezygnowałem ze startów Grand Prix Polski, ze względu właśnie, żeby mieć więcej czasu i dla rodziny, i dla firmy właśnie wędkarskiej. To nie oznacza, że będę kończył z zawodami wędkarskimi, bo będę jeździł, tylko że już nie w Grand Prix Polski, natomiast gdzieś jakieś będę wyłapywał tematy komercyjne i tam chętnie pojadę, zmierzę się z zawodnikami, połowimy, zobaczymy, stamtąd będę robił filmy na pewno, więc to też będzie bardzo ciekawe, myślę, i może być, że to wszystko Wam się naprawdę będzie podobało. Idąc jeszcze w tematach związanych z tym właśnie Grand Prix Polski, no to słuchajcie, oprócz tego tytułu, który zdobyłem, będąc w Grand Prix Polski mistrza Polski, wicemistrza Polski, no udało mi, nam, teamowi polskiemu zdobyć się Mistrzostwo Świata. No więc jestem, można powiedzieć, że mistrzem świata teamowym. Do tego jestem jeszcze indywidualnie z moim team partnerem Sławkiem Kubasiewiczem, z którym startowaliśmy akurat wtedy na Mistrzostwach Świata jako jeden z dwóch teamów polskich. Jesteśmy też drugim wicemistrzem indywidualnie. No więc naprawdę wyjazd do Łotwy, dokładnie do Rygi, naprawdę był mega, mega owocny dla nas, dla teamu polskiego, więc naprawdę z wielkimi sukcesami kończyłem rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. No a dwudziesty czwarty, no to już były myśli kompletnie o marce, o tym, żeby tutaj coś działać, żeby y, obławiać te wędki, które przyszły, sample, zresztą no to są, to są sample, to były wędki łowione. Y, Cały czas coś wprowadzamy, cały czas coś zmieniamy, już teraz jadą następne wędki, następne sample do obławiania, y, po to, żeby można było się rozwijać, żeby wprowadzać coś. No więc no grubo, grubo myślę, ten dwa tysiące dwudziesty czwarty przeleciał, dwa tysiące dwudziesty piąty bardziej, yy, dlatego że tak na dobrą sprawę wrzuciliśmy te wędki właśnie na rynek i czekamy na wasz feedback, na to, co będzie się działo. E, ogólnie jesteśmy już w internecie, jesteśmy na Facebooku, e, możecie podejść, zobaczyć Solum Fishing Concept. Do tego pomagają nam niektórzy youtuberzy, którzy dosłownie, uważajcie, nieodpłatnie stwierdzili, że jak zaczynamy, no to czemu wam mamy nie pomóc, tak? Dzięki temu po prostu wypływamy, zaczyna się dziać, zaczynamy się pokazywać i bardzo, bardzo mnie to cieszy, więc czekam na wasze opinie w związku z tym, gdy będziecie mieli okazję nasze kije zobaczyć, dotknąć, a tak jak mówię, na targach sto procent jesteśmy Evolution, więc tam na pewno, jeżeli ktoś przyjdzie, może zobaczyć i porównać, do, podotykać i ocenić ten nasz produkt, tak? Więc zapraszam Was serdecznie do śledzenia kanału, do śledzenia tego, co się będzie działo. Bardzo się cieszę, że tu jestem, bardzo się cieszę, że wróciłem i co? Zapraszam Was serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, cześć.